Zupełnie chyba jakby odrębnym tematem jest snucie fantazji na temat tego, czy to życie wyewoluowało w jakąś formę rozumną i rozumną do tego stopnia, żeby no, jakaś namiastka chociażby cywilizacji powstała.
Mhm.
Ta pierwsza część, no to jest coś, czym zajmuje się taka względnie znowu nowa gałąź wiedzy, astrobiologia. Tutaj no z tego co wiem, to w Uniwersytecie Szczecińskim działa pewna grupa, która się tym zajmuje.
Mhm.
I takim miejscem, gdzie astrobiolodzy jakby te swoje podwaliny pracy starają się odszukać, no to jest sama Ziemia.
Mhm.
Bo na Ziemi mamy dużo takich miejsc, gdzie warunki są niekoniecznie takie cieplarniane, niekoniecznie takie, jak my lubimy, czyli że jest ładnie cieplutko, tak, słoneczko, tak, no oczywiście, no jakieś drzewka, owoce, czasami pada deszczyk, a czasami nie.
Mhm. Słońce, piasek, woda, palemki, drinki.
I to wszystko oczywiście wszyscy wiemy doskonale, że sprzyja życiu, tak? I my to bardzo lubimy, ale są takie miejsca, gdzie na przykład zasolenie zbiorników wodnych jest tak ekstremalnie wysokie, a sól, no jak też myślę, że doskonale wiemy, jest trucizną. Więc w dużych ilościach, no a te ilości wcale nie są takie, weźmy łyżeczkę soli, nie namawiam oczywiście nikomu, tak, zwykłe posolenie tam szczyptą soli, natomiast gdy weźmiemy łyżeczkę soli, rozpuścimy tam w pół szklance wody i wypijemy, to może spowodować no, śmiertelną reakcję, o ile organizm się broni, tak, i natychmiast chce to, myśli, że trochę więcej.
W dużych ilościach oczywiście. Nie no, mówię po prostu, że wiesz, zwykłe posolenie kanapki nie zatruje nas jakby. Mhm. Łyżeczka to chyba będzie mało, wiesz? Nie, myślę, że dużo więcej.
No ja gdzieś
Tylko wiesz, generalnie problem z solą jest taki, tam jest sód, nie? A sód w naszym organizmie, no tam dużo reakcji, tak, dużo reakcji, więc może dlatego na przykład, wiesz, wodę zatrzymujesz, jakby tam jest dużo tego.
wywołuje jakieś kwestie z krążeniem, tak. No tak, no.
Jak ktoś chce, to polecam kanał mojej Darii Forma na życie, tam właśnie takie rzeczy są, więc możecie sobie i o tych właśnie tematach poczytać, posłuchać, pooglądać.
A, no to tak, to być może o soli też warto o tym wiedzieć, no też nie nadużywać soli, to ci, którzy mają kłopoty z krążeniem.
Oczywiście, że tak, ale też nie można jej zupełnie zrezygnować, bo sód jest nam bardzo do życia potrzebny, więc też tak trochę, jak tu odkłamujemy różne mity, to i ten mit tak samo.
Dobrze, ale to tak, ale to tylko tak.
To zależy i to jest nie tak proste, jakby się mogło wydawać, nie?
No to teraz, no jeżeli nie sól, no to weźmy na przykład jakąś siarkę, tak?
Mhm. No na przykład.
Są takie zbiorniki jeszcze podgrzewane, tak?
Ale nie, zostańmy przy tej soli, bo sól też jest świetna, tylko chodzi po prostu o pewne granice. No, są tak zasolone miejsca, że nasze komórki po prostu by zaczęły przepuszczać wodę, tam by się działy takie niezbyt dobre dla nas z biologicznego punktu rzeczy, ale są organizmy, które wytrzymają.
Tak. Natomiast są organizmy, które to wytrzymują i to jakby jest też taką wodą na młyn w tych dociekaniach odnośnie rozwijania się życia, rozwijania się różnych, różnych form jakby życia na naszej planecie.
Mhm.
Przecież na naszej planecie jest cała masa beztlenowców, organizmów, które nie potrzebują tlenu i ten tlen w przemianie materii w ogóle jakby nie występuje.
Mhm.
Kiedyś czytałem o takich beztlenowcach w kwestii marsjańskiej, bo na Marsie też są takie najprawdopodobniej są to sieci kanałów, takich, które są pod powierzchnią Marsa.
Mhm.
No i na Ziemi też w bardzo takich głębokich miejscach, w tych, jak to się mówi, jaskiniach, też żyją takie glutki, tak?
Mhm.
I te gluty, one trawią skałę i te mineralne składniki w ich procesie fizjologicznym zmieniają się w kwas.
Mhm.
I ten kwas sobie kapie i tam tak sobie wszystko fajnie wygląda. Oczywiście wejść do takiego pomieszczenia czy takiej części jaskini, gdzie te organizmy sobie egzystują, nie można bez maski tlenowej, bez jakiegoś z odpowiedniego stroju, bo byśmy po prostu no, tymi wyziewami tak się mogli dosyć szybko struć.
Mhm. Mhm.
Więc tego typu organizmy. Inną formą organizmu są organizmy, które ja powiem Ci, że jak o tym też usłyszałem, to byłem w ciężkim szoku, ale to są organizmy wielokomórkowe, które poruszają się, żyją w lodzie, w lodowcach i one w tej swojej fizjologii są w stanie produkować jakieś substancje, które rozpuszczają lód i one w tym lodzie się przemieszczają.
Mhm. Hmm.
I to jest, no dla mnie to było niesamowite, dlatego że ja, tak, no
No chociażby sól jest taką substancją, która zmienia parametry także.
być może one rozpuszczają przed sobą, za nimi natychmiast to zamarza. To są jakieś takie, no, jakieś coś w rodzaju pantofelka, tak?
Mhm.
Nie powiem teraz dokładnie, jakie to są organizmy, natomiast i od razu się otwiera, wiesz, ta część głowy, gdzie widzę Europę albo Enceladusa, tak?
Mhm.
Czyli jeden z księżyców Jowisza, który jest pokryty cały lodem, jest zresztą najgładszym w Układzie Słonecznym obiektem. Tam te największe wzniesienia mają ledwie kilka metrów, co przy tej całej średnicy tego globu powoduje, że jest on absolutnie gładki, tak?
Mhm. Mhm.
Absolutnie, absolutnie gładziutki. No i na tym lodzie pamiętam, pęknięć jest sporo, tam ta woda się, ale ta woda się wylewa i ona zamarza i wygładza to.
Chociaż pęknięć jest sporo, nie? Bo tam widać, Europa jest taka właśnie ta. Mhm.
Natomiast właśnie w tych pęknięciach i w niektórych miejscach odkryto takie plamy.
Mhm.
Te plamy też zaobserwowano, że one zmieniają troszeczkę swoją strukturę. No i jest jedno z przypuszczeń, to dopóki tam nie wyląduje coś, Tu polecam taki film Europe Report, Europa Raport, o taki film jak paradokument wygląda, tak?
Mhm.
On jest znakomicie nagrany o wyprawie na Europę.
Tak, widziałem go.
I jest, nie będziemy mówić, co tam w tym filmie, ale kończy się w sposób no, niesamowity.
Mhm.
Oni lądują tam po to, żeby pobrać próbki, żeby zbadać, czy tam jest życie. No i pod tą warstwą lodu też są różne jakby te różne szacunki, że jest to od kilkudziesięciu do kilku nawet kilometrów tego lodu, ale pod spodem jest ocean. Ten ocean jest podgrzewany. Ta geotermia taka, no na Ziemi jest geo, tak, od geos na Ziemi, ale ta eurotermia, <laughs> tak, jest spowodowana oddziaływaniem Jowisza.
Mhm. Eurotermia. Mhm.
Europa krąży po orbicie eliptycznej, czasami jest troszkę bliżej, czasami troszkę dalej. To jest tak jak pływy na Ziemi. Tam podlegają temu oceany, ale kontynenty też troszeczkę, tylko w bardzo małym stopniu. W Europie to wszystko chodzi i ta energia grawitacyjna Jowisza zmienia się w ciepło.
Chodzi.
Więc jest to ciepły zbiornik. Jest to idealne miejsce.
Mhm. Zresztą życie na Ziemi jako takie jest taka hipoteza, że zaczęło się właśnie przy tych kominach hydrotermalnych gdzieś tam na dnie oceanu.
Dokładnie. Tak. Tak.
No tak, to są ekstremofile, to są takie organizmy, które żyją właśnie w takich miejscówkach.
Ale zobacz, ty wspomniałeś te kominy, tam temperatura wody czasami przekracza nawet 100 stopni, ale ciśnienie jest na tyle duże, że to nie wrze, tylko i tam żyją organizmy.
Mhm. Tak.
One tam normalnie egzystują, mają jakieś te chitynowe swoje, nie wiem, jakieś pancerze, <laughs> że nie gotują się. Widziałem takie filmiki, że jest temperatura jest bardzo wysoka, nie wiem, chyba 80 stopni tej wody, a łażą tam jakieś kraby, tak?
Mhm.
Mówię, Boże, no przecież one powinny się ugotować i na talerzu od razu <laughs> są tam ten triest czy inny je wyciąga i
Wiesz, no jakoś tam albo, bo też trzeba pamiętać, że przy samym kominie woda jest ciepła, natomiast im dalej, tym się chłodzi.
tak, kawałeczek dalej, tak, że więc one pewnie nie...
Może przez jakiś czas tam są w stanie wytrzymać, no kto wie, tego nie wiem.
Tak,
No, natomiast fakt, że takie organizmy po prostu istnieją i że takie organizmy mogą gdzieś tam występować.
tak. I teraz kolejna rzecz, skoro o tym mówimy, no miało być o kosmitach, ale zaraz będzie o kosmitach, ale tak,
Nie? To słuchaj, zaczynamy od początku, zaczynamy od prostych organizmów.
bo zapewne też, ja nie wiem, może to już mówiłeś w tych swoich programach, tych krótszych, bo to była informacja, która no naprawdę zrobiła dużą furorę i też mnie troszkę poruszyła, bo mówiłem Enceladus, tak?
Mhm.
Odkopano te dawne jeszcze z sondy Cassini przeloty sprzed paru lat i zaczęto je od nowa przetwarzać.
Mhm.
I co się okazało w tych gejzerach, które, to jeszcze chyba Voyager odkrył te gejzery na Enceladusie, tak, sfotografował, że są jakieś takie wyrzuty tej wody, która zamarza natychmiast, tworzy takie właśnie kryształki.
Coś tam sfotografował.
Sonda Cassini, zresztą to była Cassini-Huygens, ale ten lądownik Huygens na Tytanie wylądował.
Mhm. Na Tytanie.
Też ciekawy księżyc, jedyny chyba z atmosferą, tak?
Mhm.
Jedyny taki, gdzie są oceany na powierzchni, ale oceany ciekłego metanu, tak.
Metanu.
Natomiast <laughs> nie, tam nie, zresztą na powierzchni jest temperatura bardzo, bardzo na tyle niska, że metan w stanie z takim, tak, ciekłym jest.
Nie polecam pływać, jak lubicie, to nie tam. Tak, ciekłym. Natomiast no to powiem ci, że skóra by odeszła pewnie.
Ale metan, znowu metan, bo ten metan, ja właśnie nie wiem, na Tytanie, bo metan jest kojarzony z taką biogenicznością.
Mhm.
No, metan u nas się najbardziej chyba kojarzy z tym, że gniją liście w parku, teraz jesień i to wszystko.
No na przykład tam bagna.
I to jest źródłem właśnie, tworzy się metan, no i te krowy, tak, które zawsze się podaje.
Mhm. Ale metan też w procesach geologicznych może powstawać.
Powstaje w procesach geologicznych i raczej na Tytanie ta mnogość metanu w atmosferze, ona nie mogła powstać, bo tam nie sądzę, żeby tam jakieś, chociaż kto wie, może jakaś forma życia.
Mhm.
Dzisiaj sobie pewnie jeszcze dzisiaj powiemy o takich pomysłach fantastów, że to głowa boli.
Znaczy, wydaje mi się, że wiesz co, że jeżeli na Tytanie miałoby być życie odpowiedzialne za tak dużą ilość tego metanu w atmosferze, żeby on potem mógł sobie po prostu w takiej formie ciekłej gdzieś tam na powierzchni występować, no to widzielibyśmy to, nie? To musiałoby być bardzo zaawansowane życie, bardzo mnogie, że tak powiem.
Prawdopodobnie, tak.
No chyba, że wylądowało Huygens właśnie gdzieś na jakiejś pustyni, nie?
Ale teraz popatrz, bo ten Enceladus, właśnie te nowe badania tych dawnych obserwacji pokazały, że w tych gejzerach też są ślady metanu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to już jest jakby bardziej zagadkowe, no bo on wytryskuje razem z tą wodą, w której jest jakoś tam, nie wiem, rozpuszczony, związany w jakiś sposób. I no, niektórzy mówią, bo być może tam jest życie, tam kwitnie życie, znowu pod lodem. Enceladus jest dalej, krąży wokół Saturna, ale jest podobny, tylko trochę mniejszym globem niż Europa, tak jak Europa, więc tutaj mamy takie dwa globy lodowe, ale też pamiętam taką informację i mapy nawet były publikowane, gdzie nad Marsem odkryto, że okresowo w niektórych obszarach pojawia się metan.
Mhm. Tak.
I to jest skorelowane z porami roku. No i tam żadnego jakby życia na powierzchni póki co nie odkryto. Natomiast mówiło się o tym, o czym tu już wspominałem, czyli o tych jaskiniach, że prawdopodobnie pod powierzchnią jest sieć jaskiń, gdzie mogło się jakieś życie rozwinąć.
Mhm. No i jak przychodzi cieplejsza pora, to się bardziej aktywuje, przemiana materii przyspiesza i przez to tego metanu mogłoby być więcej.
Tak. Ale to teraz zobacz, no to mówimy o takim życiu najprostszym. Niech to będą jakieś mikroby, albo takie małe robaczki.
Mhm.
Czy Czy one mogą w jakiś sposób z nami wejść? Bo to jest dosyć ciekawe.
W interakcję?
Tak.